Witajcie kochani serdecznie, witajcie w kolejnej serii filmików, tym razem na temat poszczególnych znaków zodiaku. Będzie to prognoza dla 12 znaków zodiaku na rok 2026. No i kochani, będzie to bardzo ogólny rozkład, króciutki. Także to, co będzie dobre, bierzcie do siebie, to, co będzie mniej dobre lub negatywne, to odpychajcie od siebie, tak bym powiedziała, ponieważ jest to zbyt ogólny rozkład, żeby każdego wszystko dotyczyło, co tak naprawdę będzie tutaj powiedziane. Także kochani, zapraszam Was do oglądania. Oczywiście, jeśli chodzi o taką ogólną prognozę na rok 2026 z perspektywy astrologicznej, co się dzieje z planetami pokoleniowymi, to już tak naprawdę zostało nagrane, także bardzo serdecznie zapraszam do obejrzenia dwóch filmików na ten temat. Są one z ilustracjami i z grafikami i jest tam również lektor AI, także nie zdziwcie się, że mnie tam nie ma. Po prostu stwierdziłam, że się trochę pobawię w jednym z programów i no, takie mi dwa filmiki wyszły. Oryginalny tekst mojej mamy, także tutaj na początku postawię karty, a potem również poczytam, co mama mówi na temat barana z astrologicznego punktu widzenia na 2026 rok. Co czeka barany w 2026 roku, kochani? Zobaczmy sobie. Zobaczmy, co Was ogólnie czeka w tarocie. Zobaczymy, co tutaj się pojawi. No tak, as mieczy na przeszłość, czyli od czegoś już odchodzicie lub odeszliście. Możliwe, że trzeba będzie coś podomykać jeszcze na początku roku. Wszystko, co związane z rzeczami prawnymi, wszystko, co związane z rzeczami, bardziej bym powiedziała też diagnostycznymi, na przykład u lekarza. Jest to bardzo dobry okres też na jakiekolwiek operacje, na jakiekolwiek zabiegi, kochani, wycinania czegokolwiek lub sprawy, bym powiedziała, związane z rozwodami bądź jakimikolwiek sprawami prawnymi, kochani. No i tutaj właśnie idzie ten król mieczy, czyli też wszystko, co związane właśnie z sędziami, wszystkie, że tak powiem, zawody mężczyzny, który byłby urzędnikiem. Może to być urzędnik państwowy, może to być adwokat, może to być sędzia, może to być też ktoś, kto pomoże nam w sprawach leczniczych. Może to być też właśnie lekarz. No i później, kochani, ósemka monet, czyli praca, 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 jeszcze raz praca. Ósemka monet, czyli powiedziałabym nieprzeciętne pieniądze, dobre pieniądze z pracy, którą się wykonuje indywidualnie, kochani. I teraz dalej jedziemy. Karta główna dla barana. I teraz tak, co się wydarzy na pewno?
Co się nie wydarzy, co robić, czego nie robić. I kochani, później jeszcze Wam pokażę na 4 kwartały, ale sobie tutaj na dole wyciągnę, bo już po prostu nie będzie widać, co Was czeka w 4 kwartałach. Powiem tak, rok może być taki, bym powiedziała, że jeżeli na kartę główną wychodzi czwórka kielichów, no to generalnie nie będziecie zadowoleni. Będzie bardzo dużo rzeczy się działo, ale z niczego nie będziecie zadowoleni, bo czwórka kielichów, tak jak widzimy, ktoś jest po prostu obrażony na cały świat, siedzi pod drzewem, 3 kielichy stoją przed nim, nie wybiera żadnego. Czwarty kielich dostaje z chmur od Boga, również go nie wybiera. Generalnie jest ma bardzo duże wymagania ta osoba i nie wiadomo czego chce i bym powiedziała, nie korzysta z okazji, które mu los przynosi, no bo tutaj ma 4 opcje, kochani, i żadnej nie wybiera. Czyli ja bym powiedziała tak, mniej obrażania się, mniej bym powiedziała takich wysokich wymagań na temat życia, na temat siebie, na temat drugiej osoby, na temat miejsca pracy może, kochani, niestety. Trzeba troszeczkę odpuścić, bo inaczej wszystkie okazje Wam przejdą sprzed nosa. No i tak, kochani, co się na pewno wydarzy? Na pewno wydarzy się paź monet, czyli będzie dużo pracy, takiej mniejszej pracy, która będzie Wam przynosić dodatkowe dochody. Bardziej to odczuwam jako dodatkowy dochód, nie jako Wasz główny dochód, także jeżeli macie jakąś dodatkową firmę albo jeżeli szukacie jakiegoś dodatkowego zatrudnienia, to uważam, że dodatkowe pieniądze mniejsze od tego głównego dochodu przyjdą i będziecie mieli dużo zleceń. No oczywiście też tutaj, jeżeli macie dzieci albo jeżeli staracie się o dzieci, ta karta mówi, że ważne będą w tym roku dla Was przede wszystkim Wasze dzieci też. Lub jeżeli się spodziewacie dzieci, to też również życzę wszystkiego najlepszego. Co się nie wydarzy, i to jest dobra karta na to, co się nie wydarzy, bo to są rycerze kielichów, tak? Więc rycerz kielichów to są tacy czarusie, bym powiedziała. Możliwe, że faceci lub kobiety z przeszłości, w zależności od tego, kto to słucha, takie, które tylko Was zaczepiają i tak naprawdę nic z tego nie wynika, tak? Czyli jakieś byłe relacje, bądź ktoś, kto Was nie do końca, bym powiedziała, traktował poważnie. Uważam, że ta osoba no nie odezwie się do Was w tym roku i nie będzie dużo takich, bym powiedziała, sytuacji, w których będzie tylko czarowanie, magowanie, a tak naprawdę i flirty i nic poza tym, tak? Czyli uważam, że takie przypadkowe znajomości nie będą miały miejsca, bo Was to w tym momencie nie interesuje, tak? Lub jakieś, jeżeli ktoś Was nękał, Jeżeli ktoś z przeszłości do Was wracał i Wam po prostu dawał czadu, to uważam, że da to Wam spokój. Więc to jest dobra karta. No i teraz tak, co robić, kochani? Co robić? I to jest bardzo dobra karta, wyciągam dwie razem, bo to jest dla Was tak naprawdę chyba najważniejszy przekaz z tych kart, ponieważ ta osoba jako główna karta, czwórka kielichów, jest obrażona na cały świat, wini cały świat za to, że jej nie wyszło, a tak naprawdę co robić? Koło fortuny, czyli jeżeli ktoś Wam coś proponuje, jeżeli są jakieś okazje na temat różnych rzeczy, tak? Jeżeli ktoś Wam coś proponuje, jeżeli ktoś, no po prostu coś się wydarzy, że na przykład możecie z tego skorzystać albo nie, możecie gdzieś o coś zaaplikować, może o nową pracę, może po prostu wejść w jakąś nową działalność, bądź pójść w jakieś dodatkowe miejsce lub na przykład zacząć jakieś nowe hobby, czy cokolwiek, kochani, wejść w coś, co będzie kompletnie innego niż do tej pory, łapać wszystkie okazje, łapać i nie zastanawiać się tak naprawdę, czy to jest dla mnie dobre, czy to nie jest niedobre, nie pisać czarnych scenariuszy, wybrać którąś z tych opcji, albo najlepiej wszystkie, a nie no być obrażonym na cały świat, że to jednak nie są opcje migodne, ponieważ uważam, że te opcje, lub przynajmniej jedna z nich, będzie kluczowa do zmiany waszego życia tak naprawdę w różnym aspekcie. Może to być aspekt psychiczny, może to być aspekt finansowy, może to być aspekt miłosny, w zależności od tego, co tak naprawdę potrzebuje rewolucji w waszym życiu, tak? Ponieważ no tutaj rada jest, żeby ryzykować po prostu i żeby wchodzić w coś, co nie do końca wydaje wam się ok na początku, albo że to nie jest dla was, a potem okaże się, że no może być to na plus, tak? Czego nie robić? No i tu jest król monet. Jeżeli słucha mnie mężczyzna, to bym powiedziała, żeby troszeczkę popatrzył się na swoje finanse i żeby za dużo nie wydawał w tym roku, lecz bardziej gromadził, tak? Czyli gromadzenie, zarabianie, a wydawanie czy inwestowanie no, w innym czasie niż w tym roku. No ale też, kochani, ogólnie uważajmy na facetów, którzy mają dużo pieniędzy. To mogą być nasi szefowie, też słyszę. Facet, który zazwyczaj siedzi, a nie się rusza. Facet, który no, może być mieć troszeczkę wagi, że tak powiem, na plus. No ale też taki może być zarozumiały trochę, tak? I on może rozdawać karty, ponieważ ma pieniądze. No i uważajmy również na takiego mężczyznę, jeżeli nim nie jesteśmy, tak? Ponieważ no, może nam troszeczkę tutaj zamotać, może na nas mieć zły wpływ i tak dalej, i tak dalej, tak?
Także tak, kochani. Jeżeli chodzi o 4 kwartały na ten rok, ósemka buław, czyli teraz od początku stycznia do kwietnia, kochani, na pierwszy kwartał mamy sobie tak naprawdę bardzo dobre okresy, no bo właśnie tutaj dla Was jest te koło fortuny, czyli 8 buław, czyli bardzo dużo pomysłów, bardzo dużo okazji, bardzo dużo może się dziać w Waszym życiu, nawet za dużo, może nawet będziecie mieli tego dosyć, ale od początku roku bardzo sporo różnych rzeczy może się dziać i pamiętajcie, żeby łapać okazję, tak? Żeby się nie zastanawiać, żeby nie wylądować w tej karcie obrażalskiej i takiej obrażonej na cały świat i na wszystkich wokoło, tylko nie na siebie. I że jeżeli chcesz zmienić swoje życie i tak się właśnie czujesz, to bierz wszystkie okazje po prostu, jakie ci los daje, i nie narzekaj, po prostu, nie? To będzie na pierwszy kwartał, teraz na drugi kwartał troszeczkę gorzej, no bo teoretycznie ósemka mieczy mówi, że no wiąże się z tymi traumami, głównie traumami z dzieciństwa, ale też traumami z poprzednich relacji. Może, kochani, trzeba będzie te relacje przepracować, czyli mniej więcej jak się zacznie wiosna, do końca czerwca, czyli do połowy roku, jest to dobry czas na to, jeżeli chcecie zrobić i przepracować tą kartę tak jak należy, a nie zachowywać się tak jak ta pani, ponieważ ta pani po prostu otoczyła się mieczami, skrepowała się, ona sama sobie założyła tę przepaskę na oczy i na uszy, ona nie chce widzieć, nie chce słyszeć i po prostu jest w piwnicy tak zwanej mentalnej, jest na poziomie -1, ma doła. No i kochani, chodzi o to, żeby z tego doła wyjść, żeby w ogóle najlepiej tego doła nie łapać, tak? Także kochani, uważajcie na różne tego typu stany, ale także jeżeli widzicie, że coś Was blokuje przed osiągnięciem sukcesu, żeby w ogóle z czymś ruszyć, no to kochani, jest dobra pora na to, żeby te wszystkie traumy przepracować, czy na terapii, czy samemu poprzez różne techniki, kochani, bo to będzie dobry moment do ruszenia dalej do przodu. Dlaczego? No bo tutaj już w trzecim kwartale, czyli tak jak już są wakacje i praktycznie do końca wakacji, do końca września, mamy dwójkę buław, czyli przepracowujecie tutaj wszystko, co trzeba. Później idzie dwójka buław, czyli karta planowania, tak? I tutaj właśnie ten facet trzyma globus, co oznacza planowanie, co ja dalej strategicznie powinienem, powinnam zrobić w swoim życiu. No i teraz tak, dwójka buław oznacza zawsze dwie drogi wyboru.
Także kochani, albo bierzecie obydwie, albo bierzecie jedną, w zależności od tego, co możecie wybrać. Pamiętajcie o tym, że koło fortuny dla Was w tym roku jest korzystne, także trzeba łapać to, co daje więcej, bym powiedziała, korzyści dla Was, jakichkolwiek. Jakiekolwiek chcecie korzyści osiągnąć, to bierzcie to, co tak naprawdę lepiej dla Was, no, dla Was będzie, tak, w tej danej opcji, tak. Nie wybierajcie czegoś, co jest niekorzystne dla Was, tak bym powiedziała, bo to nie jest ten moment Waszego życia, żeby wybierać coś, co jest bezpieczne, ale mniej korzystne. Także kochani, czwórka oczywiście jako cesarz z Wielki Arkan, ale na czwarty kwartał także, czyli do końca roku, październik, listopad, grudzień, jest karta cesarz, czyli właśnie bardzo dobra karta dla mężczyzny, który bardzo umiejętnie zarządza swoim majątkiem, staje po prostu na czele, ponieważ cesarz jako główny i najwyższy mężczyzna rangą w tarocie ma opanowane cztery żywioły, czyli właśnie żywioł powietrza, żywioł, kochani, monet, czyli ziemski, żywioł, kochani, buław, czyli ognia, czyli to, jak funkcjonuje, jak się rusza, no i również jest tam też żywioł kielichów, czyli żywioł uczuć, więc wszystkie cztery żywioły, kochani, ten facet ma opanowane, więc jeżeli wy jako mężczyźni chcecie no, znaleźć taką równowagę między czterema żywiołami, to uważam, że Wam się to ziści. Jeżeli szukacie nowego mężczyzny do związku, jest to dobry czas do końca roku dla kobiet, żeby znaleźć takiego mężczyznę. A jeżeli już jesteście w małżeństwie, to będzie to właśnie czas waszego mężczyzny, albo bardziej no, mąż będzie aktywny i mąż powinien bardziej zainwestować w siebie i powinien wyjść no, naprzeciw, no bo mogą być ważne różne inwestycje, mogą musiały być podjęte, bym powiedziała, jakieś ważne decyzje związane z majątkiem lub jakieś strategiczne decyzje na temat całej rodziny, czy tego, gdzie żyjecie, co robicie i tak dalej w życiu. Także jest to doskonały moment na to, żeby mężczyzna przejął inicjatywę, kochani, i żeby coś postanowił. Także kochani, teraz czytam to, co napisała mama na temat barana, czyli w skrócie, w pigułce, w astrologicznym skrócie.
Baran, czyli główne hasło na 2026 to są ambicje ponad siły oraz ważne decyzje. Czeka Cię pracowity rok, planety Neptun i Saturn w Twoim znaku skłonią Cię do poważnych refleksji nad celem i sensem dotychczasowych działań. Energicznie zabierz się za wszystkie ważne sprawy, także urzędowe. Uporaj się z zaległościami, pokonaj przeciwników i udowodnij wszystkim, że można na Tobie polegać. Nie odkładaj ważnych spraw na później, bo mimo wszystko postawisz na swoim. Twoje zdolności do organizowania i planowania bardzo się wszystkim przydadzą. Gdy twarda rzeczywistość i realia będą się odzywać, może być łatwo o zwątpienie i poczucie, że zaczyna Ci brakować sił. Ale na szczęście możesz liczyć na wsparcie sekstylu Plutona, który pomoże Ci odzyskać stracony czas, przezwyciężyć przeszkody oraz pokonać słabości i ograniczenia. Jednocześnie od 30 czerwca Jowisz w trygonie do Twojego znaku zapewni Ci sukcesy i polepszenie aury we wszystkich dziedzinach życia. No bo tutaj właśnie widzimy sobie od tej drugiej połowy praktycznie roku, że tutaj ruszasz, można powiedzieć, tak? Na początku roku nie do końca będziesz w siebie wierzył, ale później pójdziesz na całego, uważam. I powinieneś, no bo tutaj jest to koło fortuny. Będziesz miał wtedy więcej czasu dla siebie. W drugiej połowie roku dobrze planuj wydatki i inwestycje. To jest to, co ja też mówiłam właśnie, czyli uważaj, gdzie wydajesz pieniądze, bo trzeba będzie inwestować, a nie wydawać, kochani, na głupoty. Także tak to, kochani, wygląda. Najlepsze dni dla Was, jeżeli chodzi o cały rok, kochani, jeżeli chcecie, to sobie zapiszcie. To jest okres Wenus w Baranie, czyli od 6 do 30 marca, kiedy Wenus jest także w Lwie, czyli od 13 czerwca do 9 lipca, kiedy Wenus jest także w Wadze, to również jest dla Was dobry czas, czyli od 6 sierpnia do 10 września oraz od 25 października do 4 grudnia. Później najlepszy okres znowu dla Was Merkury, jak jest w Baranie, czyli od 15 kwietnia do 3 maja. Później jak Merkury jest w Lwie, czyli od 9 sierpnia do 25 sierpnia. Potem jak Merkury jest znowu w Wadze, czyli od 10 do 30 września oraz jak Merkury jest w Strzelcu, czyli od 6 do 25 grudnia. Uważaj i działaj z rozwagą w dni, czyli uważaj głównie w te dni. Gdy Mars jest w Baranie, czyli od 9 kwietnia do 18 maja oraz jak Mars jest w Raku od 11 sierpnia do 28 września. Tyle dla Was, kochani, serdecznie Was pozdrawiam, no i pa pa.